Się spłynęły święta, teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami.
Święty Mikołaj posłuchał dzieci i dokładnie 6 grudnia przyjechał do niepublicznej placówki opiekuńczo-wychowawczej Nasz Dom w Ostrowcu Świętokrzyskim. Oczywiście z workiem pełnym prezentów.
Wszystkie są grzeczne.
Dużo listów dostałeś?
Dużo.
No i jakie były życzenia?
Trudno spamiętać.
Ale starałeś się spełnić wszystkie życzenia.
Starałem się spełnić wszystkie najskrytsze marzenia.
Święty Mikołaj to bardzo zapracowany jegomość. Nic więc dziwnego, że potrzebował pomocników.
Jedno z najważniejszych świąt dla dzieci, a więc każde dziecko się spodziewa prezentu. A i tak powiem, przed chwilą byliśmy w Małachowie, dzisiaj jesteśmy, w tej chwili jesteśmy u sióstr. Każde dziecko zasługuje na pamięć, na prezent.
Ja cieszę się, że tutaj możemy z dziećmi razem świętować dzisiejszy dzień, że jesteśmy, dzieci przygotowały występy. Myślę, że też czekały szczególnie na Mikołaja.
Dzieci podziękowały Mikołajowi za prezenty, zapraszając go na spotkanie za rok.
Dużo zdrowia, siły, a za rok przyjeżdżaj, bardzo cię prosimy.